Cześć, tutaj Dorota z Look for Book i dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmikiem z cyklu Najlepsze książki półrocza i tym razem literatura piękna. Z literatury pięknej wybrałam dla Was 10 propozycji, ale większość to są, słuchajcie, króciutkie. W tym roku też czytałam bardzo dużo tej literatury pięknej, takiej literatury refleksyjnej, więc no, ciężko było mi się zdecydować na trzy najlepsze, ale mam nadzieję, że coś z tego Wam się spodoba. Więc żeby już nie przedłużać, zaczynamy. I słuchajcie, na początek chyba takie trzy najkrótsze powieści, ale takie, które no, zostawiają w sobie ślad w naszym sercu i takie, o których długo, długo się myśli. Pierwsza to Plaga Juliana albo Juliana Javier. Nie znam hiszpańskiego, więc na pewno coś przekręcam. Plaga i tu to ona jest, raczej Juliana jest pisarką kolumbijską. To jest jej, słuchajcie, debiut, ale taki, że no dosłownie wbija w fotel. Ja rozmawiałam dodatkowo z autorką na temat właśnie skąd pomysł i podziwiałam w niej, że w tym debiucie, a potrafiła zawrzeć po prostu tyle, słuchajcie, emocji. No, taki ogromny przekaz, taki ładunek też emocjonalno-psychologiczny. I powiedziała, że to jest związane też z jej historią. Chciała zwrócić uwagę innych na to, jak jest traktowana rdzenna ludność Ameryki, no, w tym przypadku Kolumbii, przez właśnie ludzi białych, ale też przez korporacje, przez tych, którzy widzą tylko pieniądze. I tu właśnie mamy motyw plantacji trzciny cukrowej, która mieści się niedaleko osady tej rdzennej ludności. No i nagle atakuje tą trzcinę jakieś To nie jest akurat jakaś choroba i uznają naukowcy, że muchy sobie z tym poradzą i puszczają na te plantacje trzciny muchy. I te muchy tak nie zajmują się tylko tą trzciną, zajmują się po prostu tymi ludźmi, atakują ich, wchodzą wszędzie, wbijają się po prostu. Te opisy są przeraźliwe, naprawdę. Później, kiedy sobie już naukowcy nie radzą z plagą much, puszczają tam żaby, ludnością się w ogóle nie przejmują, że nie wiem, chorują, umierają, no, że panują tam choroby. Nie no, straszne, straszne są te opisy. I właśnie ta taka niemoc, że człowiek nie jest nic wart, człowiek jest wart mniej niż ta trzcina cukrowa. Porażające, przerażające, ale naprawdę warto przeczytać. Kolejna taka, która uderza z ogromną mocą, to jest Czemu na podłodze śpisz? Darko Cvijetić. Tu mamy Bośnię i Hercegowinę, jedno osiedle, jeden blok w zasadzie i kiedy wybucha wojna domowa i jak to wygląda z perspektywy dziecka, nastolatka, młodego człowieka, ta właśnie wojna, ta bezsensowność tej wojny, to, że wcześniej przyjaciel, sąsiad, a teraz stają przeciwko sobie, to, że kiedyś w jednej rodzinie, a teraz nagle, nie wiem, były mieszanki jakieś kulturowe, narodowe, a teraz nagle uznaje się, że nie wiem, że są po przeciwnych stronach barykady. Okrucieństwo tej wojny, to jak się traktuje drugiego człowieka, straszne, przerażające i kolejny raz pokazujące, że chyba najgorsze, słuchajcie, to są właśnie wojny domowe. Gorąco Wam polecam, przepięknie też napisana. I ostatnia z takich cieniutkich to jest Jon Fosse, to jest Alles. Polecam Wam wszystkie książki autora, ale to jest literatura taka, w którą trzeba wejść, bo Fosse ma bardzo specyficzny styl. To nie jest literatura dla każdego, nie dla każdego może być zrozumiała, ten język nie jest dosłowny, ale on jest bardzo, bardzo emocjonalny, ale to nie są jakieś takie, wiecie, uderzenia emocjonalne, nie. To jest niby przedstawienie zwyczajnego dnia, zwyczajnego świata ale czujemy właśnie wszystko pod skórą. To jest powieść o samotności, o stracie. Bardzo króciutka, tak jak widzicie, ale naprawdę warto ją przeczytać. I to z takich krótkich. Teraz ruszamy ze średnimi. Kolejna to jest Wynik negatywny Karina Sawaryna. Autobiograficzna powieść autorki, też z wydawnictwa ArtRage. I poprzednie to były dwie z wydawnictwa ArtRage, a to jest Noir sur Blanc. A Wynik negatywny też jest z wydawnictwa ArtRage i to jest, tak jak mówię, autobiograficzna powieść autorki o jej walce o macierzyństwo, o walce z niepłodnością, z tym, jak kobieta jest postrzegana, jaka jest rola społeczna kobiety, o stereotypach względem kobiet, o tym, że nikogo nie interesuje, jak się czuje kobieta, która marzy o macierzyństwie, ale która właśnie nie może mieć tego dziecka, a którą wszyscy o to obwiniają, tak? I jej zarzucają to. Mocna, naprawdę taka wchodząca pod skórę powieść. Kolejna no to książka, która mnie zachwyciła, od której zaczęła się chyba moja taka, słuchajcie, fascynacja w tym roku i zachwyt wydawnictwem ArtRage, którego, przyznam szczerze, wcześniej nie znałam. W tym roku odkryłam i to jest moje ogromne, ogromne odkrycie. To jest Mleczarz, Anna Burns. Mamy tu Irlandię, wojnę domową, ale tu nie chodzi tylko o opis tej wojny domowej. Tu chodzi o tą ciszę, która tu przemawia w tej książce. O to, że właśnie często kłamstwo zapewnia bezpieczeństwo, a prawda to bezpieczeństwo można utracić. To, że lepiej żyć w wyimaginowanej rzeczywistości niż w ogóle mieć jakieś marzenia. Bo po co mieć marzenia, jak można niedługo to życie skończyć, albo jak się je wyjawi, no to wtedy jest duże prawdopodobieństwo, że się go nigdy nie zrealizuje. W tej książce jest, słuchajcie, tyle bólu, tyle emocji, też takiego poszukiwania siebie, poszukiwania rozwiązań i to, w którą stronę iść. No mega, naprawdę. Jedno z moich odkryć. Rozumiem, dlaczego byłam nominowana do Nagrody Bookera.
Kolejna też z wydawnictwa ArtRage. <laughs> To jest Sebastian Barry, Tak daleko od domu. To jest ten autor, to też jest dla mnie odkrycie tego roku. Uwielbiam po prostu styl pisania Sebastiana Barry'ego, to jak on oddaje też właśnie emocje, to jak on przekazuje tą refleksję, że zmusza do przemyśleń w taki też właśnie spokojny sposób. Ale jeśli ktoś szuka takiej szybkiej akcji, no to tutaj jej nie znajdzie u Sebastiana Barry'ego. To jest bardziej taka, bym powiedziała, refleksyjna literatura. Kolejna to już taka bardziej przystępna książka z literatury pięknej, ale która też właśnie wchodzi pod skórę, jeśli chodzi o obrazy kobiet i obrazy macierzyństwa, różnych obrazów macierzyństwa. Jedyna córka Guadalupe Nettel. Niesamowita książka właśnie, która ukazuje różne oblicza kobiet i różne oblicza, tak jak powiedziałam, macierzyństwa. Tego, że można tego macierzyństwa pożądać, chcieć być matką, tego, że się jest matką, ale to niekoniecznie się czujemy dobrze w tej roli, takiej, że nigdy nie chcemy mieć tego dziecka, ale z drugiej strony chcemy pomagać innym i dzieciom i czasami to macierzyństwo z jednej strony niechciane, z drugiej strony staje się czymś naturalnym, czyli zachodzi w nas taka wewnętrzna przemiana i macierzyństwo wyczekane, ale później no, też w wyniku jakichś tam różnych relacji no, zmienia się to nasze spojrzenie. Więc tak jak mówię, różne, różne strony i różne kobiety. W zasadzie mam tutaj trzy główne bohaterki, ale one się gdzieś tam zmieniają, ewoluują. Przepiękna też, przepięknie napisana też powieść i to też powieść o przyjaźni, więc gorąco Wam polecam. Kolejna no to jednej z moich ulubionych pisarek i czeka już na mnie kolejna jej książka. Zaplanowałam sobie na kolejne półrocze, <laughs> żeby trafiła może na listę bestsellerów. Tutaj akurat jest Valérie Perrin, Zapomniane niedziele, ale już czeka u mnie na półce Colette. Zapomniane niedziele też trafiły u mnie na listę tych najlepszych z półrocza, bo uwielbiam prozę właśnie Perrin. To, jak ona potrafi opisywać Też właśnie emocje, różne aspekty psychologiczne człowieka, tą taką głębię, która jest w nas. Tu akurat mamy przepięknie opisane relacje w rodzinie, przepięknie też opisaną taką miłość nieszablonową, ale taką, która łączy na całe życie. Przepiękną relację między młodą kobietą a starszą panią. O tym, że warto też słuchać właśnie starszych, tych opowieści, uczyć się też od nich, nie zaniedbywać ich, bo są już starsi, nie mamy dla nich czasu, ale właśnie czerpać. Ta książka pokazuje, ile my jesteśmy w stanie czerpać od starszych i ile my możemy też im dać. Jaka to może być symbioza i wymiana tych doświadczeń i jak możemy uzupełniać siebie nawzajem. To też mamy tutaj też zagadkę taką kryminalną. Mamy poruszone bardzo trudne, różne aspekty relacji w rodzinie, problemów rodzinnych, no, trudnej miłości. Gorąco Wam polecam. No i to jest przepięknie opisane. I dwie ostatnie. Pierwsza to jest Prawdziwi Amerykanie. Taka dosyć spora powieść ukazująca kilka pokoleń Azjatów, emigrantów do Stanów Zjednoczonych i jak mimo tego, ile wnieśli jakby w kulturę, w naukę w Stanach Zjednoczonych, są dalej traktowani tam jako właśnie Azjaci, ale to też fajnie pokazuje ogólnie Stany Zjednoczone na przestrzeni lat, kim w zasadzie są prawdziwi Amerykanie, o kim możemy powiedzieć, że są prawdziwymi Amerykanami. Czy to w ogóle takie połączenie słów i ktoś taki istnieje. Więc bardzo ciekawe. I ostatnia, wybrałam ją dlatego, ponieważ niewiele jest takich powieści opisujących te czasy. To jest Wiktoria Paloma Sanchez Garnica. Powieść, która ukazuje świat tuż po drugiej wojnie światowej. Mamy tu lata 50., 60. To jest w zasadzie kilka tam dekad.
Można powiedzieć, że jest to saga rodzinna albo kilka rodzin i ich historia. Mamy tutaj, jak to wyglądało w Stanach Zjednoczonych, jak to wyglądało w Europie. Przepiękna powieść i o właśnie zmieniającym się świecie, jak to wyglądało, o czasach zimnej wojny, o budowaniu relacji takich wspólnych tuż po właśnie zakończeniu drugiej wojny światowej, czy to było możliwe, poczucie zaufania, nie wiem, przeżywanie miłości i tak dalej. Więc gorąco Wam też polecam. Świetnie się to czyta, naprawdę rewelacyjnie. I to tyle na dzisiaj, czyli 10 takich moich najlepszych książek z literatury pięknej z pierwszego półrocza 2025. Dajcie znać, co z tego Was najbardziej zainteresowało, co się Wam podobało. Piszcie mi swoje polecajki z cyklu Literatura Piękna, co warto przeczytać. Ja zawsze czytam te Wasze komentarze i sobie zapisuję do <laughs> swojego notesu, co jeszcze właśnie muszę sobie dodać na swoją listę. No i przybywa mi właśnie później w book haulach, bo tak dzisiaj Wam daję właśnie najlepsze książki z literatury pięknej, a już kolejny filmik to będzie book haul. Już za kilka dni się ukaże. Więc to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.